A mi się k***a nie chce. Zaczynamy? Jak sami widzicie, zestaw wyszedł nam w miarę elegancko, a stolik w czasie imprezy możecie wrzucić do ognia. <laughs> Ja pierdolę.
Wow! W ogóle chciałbym mieć jakieś ujęcie na ryj, ale dobra.
Kurwa, no.
<laughs> Sorry, Stefan.
Idziesz i tańczysz. Pchły ma w nosie.
Tak prezentują się nasze pyszności. I pamiętajcie, ostre pączki są tak dobre jak ostry seks.
Co ty kurwa, Maja jesteś? Gucia zgubiłeś?
Metody jest ten kłębek, który zebrałem w niecałe 2 minuty. Kurwa! Ja pierdolę! Ty kurwy synie biały, ty. Ty, jak ja się w wesołym miasteczku na różowym kucyku pierdalam. 5 fasolów na...
Chcę wam pokazać, jak Archie mnie nagrywa, będąc ode mnie w odległości 30 cm. Uwaga! Proszę zapuścić sobie teraz muzyczkę tutaj z pornola.
Pora na dobranoc, bo już...